Nowy smak Margarita. Feliciana Pizza od doktora Oetkera.
Nazywam się Katarzyna Bellingham, a ogrody to mój świat, do którego serdecznie Was zapraszam. Pokażę Wam, jak pielęgnować rośliny, aby były piękne przez cały sezon. Oglądajcie mój program Grunt to Ogród w Canal Plus Domo.
Lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus Online. Nowy format. Małe wielkie zmiany. Jak sprawić, żeby małe zmiany przyniosły wielkie rezultaty? Jak przerobić swoje mieszkanie, nie wydając przy tym majątku? Artur, Agnieszka i Kasia pokażą triki na łatwą zmianę przestrzeni wokół siebie.
Wow, jak tutaj fajnie.
Małe, wielkie zmiany. W Canal Plus Domo lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus Online. Kiedyś niegościnny teren.
Zapnijcie pasy, nie poznacie tego podwórka.
Teraz uwielbiane miejsce relaksu. Podwórka do poprawki.
Duża zmiana? Ogromna.
W piątek o 22 w Canal Plus Domo lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus Online.
Przestrzeń, oddech, wolność. Wszyscy za tym tęsknimy. Ale żeby zmienić swoje życie, potrzeba odwagi i determinacji. Oni nie czekali, aż marzenia same się spełnią.
Mi takie życie bardzo odpowiada. Jesteśmy sami sobie starym żeglarzem.
Zawsze trzeba robić krok do przodu.
No i swoje marzenia, można powiedzieć, prawie spełniliśmy.
Ja naprawiam to siedlisko, a to siedlisko naprawia mnie.
Zapraszam na nowe odcinki Daleko od miasta, tylko w Canal Plus Domo.
To dzieła sztuki, które przyciągają uwagę. Domek na drzewie? Tu czuję się jak dziecko. Trzeba uruchomić wyobraźnię i pomyśleć, jak ją wykorzystać.
Tak powstają miejscówki, które aż chce się odwiedzić. Moje niezwykłe B&B w sobotę o 21 w Canal Plus Domo lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus Online. Nowoczesny serwis Canal Plus Online dostępny bezpłatnie dla wszystkich abonentów telewizji satelitarnej Canal Plus. Twoje ulubione kanały, sport na żywo, pełne sezony seriali, dostępne zawsze pod ręką, kiedy potrzebujesz chwili dla siebie, a twoi bliscy spotkania z ulubionymi bohaterami. Bez limitu urządzeń i godzin, w super jakości, z intuicyjnym i przyjaznym interfejsem, funkcjami, które dadzą Ci nieograniczone możliwości. Już teraz załóż konto w strefie Canal Plus. Wypróbuj Canal Plus Online i poczuj różnicę.
Program dostępny w wersji z audiodeskrypcją.
Sponsorem programu jest właściciel serwisu pożyczkowego smartpożyczka.pl.